Kolejna korzyść, która wynika z korzystania z ESETA, to niskie obciążenie systemu. Przecież Twój komputer w firmie dla Ciebie, dla Twojego zespołu służy do pracy, a nie do tego, żeby był środowiskiem do pracy dla systemu antywirusowego. ESET sprawdza się tu super, nie przeszkadza, nie spowalnia, jest bardzo uzupełniający dla programów biurowych. I coś, co adminowie lubią najbardziej, to konsola zarządzania. Bardzo prosto jest zainstalować różne polityki bezpieczeństwa na rozproszonych organizacjach, bardzo fajnie jest nimi zarządzać i kontrolować. No i przy tym wychodzi bardzo wygodne raportowanie i monitorowanie pracy całej firmy, jeżeli chodzi o ten program antywirusowy. Program jest elastyczny i ma sporo funkcji dodatkowych, taką jak ochrona przed ransomwarem, ochrona poczty. Bardzo fajnie można po, różnie dostosować do swoich potrzeb całe oprogramowanie. ESET ma dobre wsparcie techniczne i dużą sieć partnerów w Polsce, a to gwarantuje Ci szybkie rozwiązanie Twojego problemu i dostęp do specjalistów. Małym minusem jest cena, bo nie jest to najtańszy produkt, ale jeżeli sobie porównasz do skali zagrożenia, to, to też nie jest taki bardzo minus. No taki minus, nie minus.